Cześć, witam Cię na moim kanale Budzenie się do siebie. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o czymś bardzo zwyczajnym, a jednocześnie ważnym. O czymś, co mnie samą zaskoczyło. Bo wiesz co? Ostatnio zdałam sobie sprawę z jednej rzeczy. Zaczęłam znów pamiętać swoje sny. Ciekawa jestem, czy Ty swoje pamiętasz. Bo ja przez lata ich nie pamiętałam. Kompletnie nic. Budziłam się i totalna pustka. I nagle od jakiegoś czasu znowuż są. Znaczy one zawsze były, ja jestem tego świadoma, ale ja ich zwyczajnie rano nie pamiętałam. A teraz są kolorowe, wyraźne, czasem tak realistyczne, że budzę się z wrażeniem, jakby nadal trwały. Nawet zaczęłam się zastanawiać, czy ja tam czasem zapachów nie czuję, ale to muszę jeszcze się, że tak powiem, ogarnąć. W każdym razie coś się u mnie pod tym względem zmieniło. Ja naprawdę, tak jak mówiłam, przez długi czas w ogóle nie pamiętałam, co mi się śni. Nawet mówiłam, ja to nie mam w ogóle snów, bo tak to naprawdę wyglądało. Kładłam się spać, budziłam się i szłam dalej, czyli zaczynałam swój dzień. Zero wspomnień. I nagle wróciły. I nagle są wyraźne, kolorowe, nieraz głośne, a czasem tak żywe, że jak się budzę, to jeszcze chwilę muszę dojść do siebie i zwykle lubię sobie przeanalizować ten sen. I kiedyś przyszła mi do głowy taka najprostsza myśl. Co jest? Dlaczego nagle zaczęłam je pamiętać? Zaczęłam się zastanawiać, co to może znaczyć po ludzku, bez tak zwanego odlatywania. Nie będę ci tu nawijać makaronu na uszy o znakach, energiach, ani przebudzeniach. To nie mój styl. Ale jest jedna rzecz, którą zauważyłam i to jest zwykła psychologia, nie żadne duchowe mambo czambo. Kiedy człowiek mniej ciśnie siebie, trochę odpuści, zaczyna czuć zamiast wszystko kontrolować i przestaje żyć w napięciu, to wtedy zaczyna wchodzić w głębszy sen. A jak wchodzi głębiej, to zaczyna pamiętać swoje sny.
I tak naprawdę to wszystko. Sny nie wróciły po to, żeby mi coś przekazać. One wróciły, bo ja trochę odpuściłam i mój mózg w końcu ma miejsce, żeby oddychać. W cudzysłowie oczywiście. Zapytasz, dlaczego akurat teraz? Tak naprawdę to sama nie umiem na to pytanie konkretnie odpowiedzieć, ale myślę, że to ma związek z tym, że ostatnio dużo, dużo się o sobie uczę. Nie jakichś wielkich duchowych prawd, tylko prostych, prostych rzeczy. Żeby się zatrzymać na przykład, żeby nie reagować jak automat, żeby zauważyć, co mnie wkurza, co mnie rusza, co mnie wzrusza, żeby nie udawać silnej, jak w środku jestem zwyczajnym kapciem, czyli zmęczona albo rozdygotana. I jak człowiek zaczyna być trochę bardziej ze sobą, to ciało to czuje. I wtedy sen się również zmienia i nagle pamiętasz sny. Jeśli słuchasz mnie i też masz wrażenie, że coś w tobie się zmienia, może też zaczynasz pamiętać sny? A może pojawiają ci się jakieś obrazy, kolory, dziwne sytuacje? To chcę ci powiedzieć jedno. To normalne, to ludzkie, to znak, że jesteś bardziej w sobie, a mniej w pędzie. Jakie to dzisiaj jest nam znane, życie w pędzie. Na nic nie mamy czasu. Nagle doba się robi za krótka. A tak naprawdę nie trzeba dorabiać do tego żadnej filozofii. To po prostu jest życie. Dziękuję, że dziś tu ze mną jesteś. Jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, zostań ze mną tutaj, zasubskrybuj kanał i podaj go dalej. Może komuś pomoże, może ktoś zacznie myśleć o swoich snach. A na koniec chcę Cię zapytać, czy Ty pamiętasz swoje sny? Napisz mi proszę w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. Twoja Ewa.